Dojechaliśmy do Srebrnej Góry i jadąc oglądaliśmy paralotnie, które latają nad fortem. Gdzie teraz lecimy, mając nadzieję, że jeszcze zdążymy go zobaczyć. Bardzo ciekawie wyglądająca miejscowość. Teraz idziemy ulicą Wąską. Co, Mikołaj, zmęczyłeś się już?
Trochę.
No, taka miejscowość mocno górzysta, ale bardzo ładna. Weszliśmy. Uwaga, miny. Ale i tak wchodzimy. Właśnie idąc rozmawialiśmy z Mikołajem, że właściwie zupełnie nie wiem, co to jest za miejsce, bo dopiero niedawno o nim usłyszałem, więc nie wiem, z jakich czasów ono pochodzi, ale może się tutaj zaraz dowiemy. Wygląda bardzo ciekawie, zwłaszcza z góry, no ale niestety nie nagrywamy na razie dronem, więc tak się nie uda. Na stronie fortu, Fort Spitzberg, Srebrna Góra, można takie nagranie dronem całej tej góry lesistej z fortem na samym czubku zobaczyć. A ci paralotniarze już się chyba rozpierzchli. Myślałem, że ich może nagramy. Nie ma ich. Mówiliśmy, że to był oflag w czasie wojny.
Chyba będę musiał sobie zdjęcie przy łóżku swoim wstawić.
No, chyba, chyba ich nie ma, ale okno bardzo ładne, tak a propos.
I bardzo dobrze, bo gdyby coś do Was mówił, należało, należało Was tutaj zostawić na obserwację. A Was na razie zapraszam do pierwszej sali muzealnej.
Kończymy zwiedzanie fortu. Ale pajęczyny, patrz Mikołaj. Pan mówił, że temperatury tutaj były zwykle dziesięć stopni, wilgotność dziewięćdziesiąt pięć procent. I jesteśmy na zewnątrz.
Je, był, był.
I happy cow.
Tamta krowa pokazywała tyłek. Mama, tamta krowa pokazywała tyłek.
No i co, popatrzyłaś uważnie?
Tak.
Podobny do twojego?
Nie.
Za dwieście metrów kieruj się w prawo Królowa Wieś Kłodzka.